Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, firma Green Eco Poland. Witam serdecznie. Gościmy dzisiaj na plantacji borówki wysokiej, okolice Nowego Miasta nad Pilicą, kwatera Chandlera. Tuż przed rozpoczęciem wegetacji w obecnym sezonie widzimy, że Chandler jest odpowiednio przecięty, pąki powoli nabrzmiewają, ruszają, więc wszystko idzie tutaj w dobrą stronę. W tym roku będziemy wspólnie gościć na tej plantacji, będziemy Państwu pokazywać efekty nawożenia i będą te efekty publikowane wspólnie z portalem e-sadownictwo. Tak jak wcześniej wspomniałem, Chandler jest przecięty, przygotowany do sezonu. Zalecam wykorzystanie preparatów miedziowych, takich jak Miedź Mix bądź Miedź siedemset. Natomiast głównym celem projektu Green Eco Poland i portalu e-sadownictwo jest pokazanie, jak właściwie nawozić borówkę wysoką. I w tym wypadku nawożenie będzie prowadzone w sposób dwojaki, poprzez wykorzystanie nawozów posypowych, będą tu stosowane nawozy N P K, jak również klasycznie siarczan amonu w jednej bądź w dwóch dawkach. To kwestia tutaj jeszcze jest do przedyskutowania z właścicielem plantacji. Natomiast dobrze przed rozpoczęciem nawożenia mieć informację, co po okresie zimowym dzieje się w glebie, czyli jakie mamy ilości składników pokarmowych, czyli analiza gleby. To jest podstawa. Jeżeli chcemy prawidłowo przeprowadzić w późniejszym etapie nawożenie z wykorzystaniem nawozów fertygacyjnych, to żeby prawidłowo ułożyć taką pożywkę, musimy mieć analizę wody. E, analiza wody do celów fizykochemicznych, gdzie mamy makroskładniki, mikroskładniki, E C, P H, zasolenie, twardość. Jak wiadomo, borówka jest rośliną, która e, potrzebuje e, niskiego P H, ale też nie doprowadzajmy do tego, żeby to P H nam zjeżdżało poniżej czterech. Optymalnie jak będzie w granicach cztery i pół, pięć i pół, to dla borówki jest wystarczająco. Ja przygotowując e, pożywki do fertygacji ustalam P H na pięć. Natomiast bardzo ważną informacją, jaką mamy z analizy wody, to jest informacja, jakie mamy P H i jaką mamy ilość jonów H C O trzy minus. Bo im tych jonów jest więcej, tym musimy dodawać więcej kwasu azotowego. Nie wszyscy producenci są chętni na wykorzystywanie kwasu azotowego i w przypadku, gdy stosujemy nawozy N P K, takie jak na przykład Greenplant dwadzieścia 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 bądź dziesięć pięćdziesiąt dziesięć, sześć dwadzieścia jeden trzydzieści sześć bądź w późniejszym okresie typowo potasowy osiem siedem czterdzieści, to dla tych nawozów, które poza N P K zawierają mikroelementy i magnez, jest konieczność dodania kwasu azotowego, z racji tego, że są to nawozy, które nie zakwaszają. I tutaj zakwaszenie em, wody, która transportuje składniki pokarmowe na plantację, e, pochodzi przede wszystkim z kwasu azotowego. Również firma Green Eco Poland dysponuje linią nawozów fertygacyjnych o charakterze zakwaszającym. Jest to linia nawozów Calfon. Tutaj przede wszystkim składy czternaście, jedenaście, dwadzieścia dwa i tutaj wyjątkowo zamiast magnezu jest wapń, również mikroelementy. Bądź w późniejszym okresie stosowanie nawozu dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem również z wapniem i z mikroelementami. I trzeba pamiętać, że jeżeli mamy małe ilości jonów H C O trzy minus, to wtedy Calfon sobie spokojnie poradzi i zakwasi nam tą wodę z pożywką do odpowiednich parametrów, także nie musimy wtedy wykorzystywać kwasu azotowego. Jeżeli przykładowo, e, ilość jonów H C O trzy minus w naszej wodzie, którą wykorzystujemy do, e, dostarczania składników czy podlewania plantacji borówki jest rzędu trzystu do czterystu, no to wtedy będzie konieczność połączenia Calfonu również, e, z kwasem azotowym. Proszę Państwa, na dzisiaj tylko wstęp, jeżeli chodzi o pokazanie, z czym chcemy się zmierzyć w tym roku. Tutaj będzie nawożenie i posypowe, i fertygacyjne, ale będziemy mieli dla Państwa również przykład z plantacji. To jest jedna z nielicznych, gdzie stosowane są tylko i wyłącznie nawozy fertygacyjne. Na chwilę obecną dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym wejściu, a planujemy być tutaj pod koniec kwietnia. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.